Na tym filmiku chciałbym zaprezentować Wam artykuł z niemieckiego Bilda na temat meczu Ligi Mistrzów pomiędzy Chelsea a Atletico Madryt. Czytamy tak. Atletico im Finale, czyli Atletico w finale. Mourinho geht mit Chelsea unter. Untergehen znaczy schodzić jakby poniżej, czyli tonie, ginie. Tak to możemy to rozumieć. Czyli Mourinho idzie na dno wraz z Chelsea. No tutaj mamy obrazek. Diego Costa und Koke freuen sich über die zweite Finalteilnahme Atleticos im wichtigsten europäischen Wettbewerb. Znaczy to, że Diego Costa, to L to oznacza po lewej stronie, czyli z lewej strony, und Koke i Koke freuen sich über, czyli cieszą się z die zweite Finalteilnahme Atleticos, czyli z drugiego udziału w finale drużyny Atletico im wichtigsten europäischen Wettbewerb, czyli w najważniejszych europejskich zawodach. Niemiecki wyraz Wettbewerb jest tutaj, występuje w liczbie pojedynczej, natomiast my tłumaczymy to polskim wyrazem zawody występującym w liczbie mnogiej. Dlatego tutaj niech Was nie dziwi, że tu mamy im, a nie in den w celowniku liczby mnogiej. Idźmy dalej. Mamy, to jest artykuł oczywiście autorstwa Walter Emstraten i czytamy tak. Innerhalb von 24 Stunden hat es auch den zweiten Star-Trainer in Europa erwischt. Niektórzy to czytają jako star albo jako star z angielskiego. Innerhalb von 24 Stunden, czyli w przeciągu 24 godzin, hat es erwischt. Tutaj to jest taki zwrot, że dotknęło, spadło to także, tu mam auch, spadło to także, dotknęło to również, spotkało to także drugiego, den zweiten, drugiego trenera, europejskiego trenera, czy tam trenera w Europie, który jest gwiazdą. No chodzi tutaj o Mourinho, który jest trenerem Chelsea Londyn. Jose Mourinho geht mit Chelsea beim 1:3, Hinspiel 0:0, gegen Atletico unter. Fast so schlimm wie sein Erzfeind Pep Guardiola mit den Bayern gegen Real 0:4. Czyli Jose Mourinho, który ma 51 lat, geht unter, czyli to już mieliśmy w tytule tutaj, geht unter, czyli ginie, idzie na dno wraz z Chelseą przeciwko Atletico z wynikiem 1-3, a w pierwszym meczu, Hinspiel to jest pierwszy mecz, ten pierwszy w dwumeczu, nie? Ten pierwszy mecz, o wyniku 0-0. Fast so schlimm, czyli prawie tak źle, wie sein Erzfeind, jak jego zacięty taki wróg. Zacięty wróg Pep Guardiola mit den Bayern gegen Real 0:4, czyli jak jego zacięty wróg Pep Guardiola z Bayernem przeciwko Realowi, gdzie Bayern doznał porażki 0-4. Czytajmy dalej. Mamy tak. Damit kommt es am 24. Mai in Lissabon zum Stadtderby. Das erste in der Endspielgeschichte der Champions League. Czyli damit, czyli jak gdyby przez to, w związku z tym, kommt es am 24. Mai in Lissabon zum Stadtderby. Dochodzi do miejscowych derby, czyli derby w Madrycie, 24 maja w Lizbonie. Czyli możemy to przeczytać także, że przez to mamy, albo tym samym 24 maja w Lizbonie mamy derby miasta. Das erste. Dlaczego mamy tutaj das? Das, ponieważ rzeczownik derby, derby. Derby to jest rzeczownik rodzaju nijakiego, dlatego mamy tutaj ponowienie das erste, czyli pierwsze derby, tak? W odniesieniu do tego poprzedniego rzeczownika, pierwsze in der Endspielgeschichte. Endspiel to jest koniec gry, czyli w tym przypadku to chodzi o finał. Geschichte to jest historia, w historii finałów der Champions League. Czyli pierwsze derby w historii finałów Ligi Mistrzów.
Tutaj widzimy smutną minę trenera drużyny Chelsea. Besonders, i czytamy tutaj tak. Besonders bitter für Mourinho. Zum vierten Mal in Folge fliegt er im Halbfinale der Königsklasse raus. Zuvor war er dreimal mit Real gescheitert. Czyli besonders bitter für Mourinho. Szczególnie gorzkie w domyśle jest to dla Mourinho. Zum vierten Mal in Folge. Po raz czwarty in Folge, to z rzędu, czyli po raz czwarty z rzędu, fliegt er im Halbfinale der Königsklasse raus. Czyli mamy tutaj rausfliegen, czyli wylatuje, odlatuje, wylatuje on w półfinale z Ligi Mistrzów. Zuvor war er dreimal mit Real gescheitert. Do tego czasu, czyli wcześniej, doznał on trzykrotnej porażki z Realem. No i tutaj widzimy Jose Mourinho i podpis pod tym zdjęciem jest taki: Jose Mourinho bläst die Backen auf vor Enttäuschung. Wieder kein Finale für ihn. Czyli Jose Mourinho aufblasen. Tutaj mamy bläst die Backen auf. Czyli jest to czasownik rozdzielnie złożony. Aufblasen znaczy dmuchać, albo no w tym przypadku widzimy, że tu chodzi o, jeszcze mamy Backen. Backe to jest policzek, czyli nadyma policzki. Vor Enttäuschung, czyli z takiego no, z rozczarowania. Wieder kein Finale für ihn. Znowu żaden finał dla niego. Idźmy dalej. Mamy tutaj tak, Jose Mourinho zu Sky. Jose Mourinho wypowiada się dla telewizji Sky. Es ist schon bitter, im Halbfinale zu verlieren. Dabei war das Spiel lange ausgeglichen. Znaczy to, że es ist schon bitter, im Halbfinale zu verlieren, czyli jest gorzko przegrać w półfinale. Dabei war das Spiel lange ausgeglichen. Przy tym war das Spiel, czyli była ta gra, ten mecz długo, lange, ausgeglichen, wyrównana. Tak? Czyli ten mecz był długo wyrównany. Und weiter, der Knackpunkt war für mich in der zweiten Halbzeit bei der Parade von Thibaut Courtois gegen Terry. Dann kam der Elfer, Atletico hat verdient gewonnen. Czyli und weiter i dalej. Czyli to jest dalsza wypowiedź Mourinho. Der Knackpunkt war für mich, czyli takim punktem zwrotnym, czy najważniejszą rzeczą dla mnie było w drugiej połowie podczas parady Thibaut, to jest bramkarz Atletico, gegen Terry, czyli przeciwko Terry, gdy on oddawał strzał na bramkę. Strzał obroniony. Dann kam der Elfer. Następnie była jedenastka, czyli rzut karny. Atletico hat verdient gewonnen. Tutaj mamy czas perfekt. Atletico hat gewonnen. Gewonnen to jest Partizip 2, czyli imiesłów bierny od czasownika gewinnen, czyli wygrywać. Atletico hat gewonnen, wygrało verdient, zasłużenie. Czytajmy dalej, mamy tutaj tak. Torres brachte Chelsea in Führung. Adrian glich in der 44. Minute aus. Diego Costa erzielte per Elfer das 2:1. Er war selbst von Samuel Eto'o gefoult worden. Arda Turan machte die Mourinho Blamage perfekt. Czyli Torres brachte Chelsea in Führung. Torres brachte to jest znowu imperfekt od czasownika bringen, czyli przynosić. Torres przyniósł Chelsea prowadzenie w 36 minucie. Adrian glich in der 44. Minute aus, czyli ausglich. To jest znowu imperfekt, czas przeszły od czasownika ausgleichen, czyli wyrównywać. Adrian glich, czyli wyrównał in der 44. Minute, czyli w 44 minucie wyrównał. Diego Costa erzielte per Elfer das 2:1, czyli Diego Costa ustanowił przez jedenastkę, przez rzut karny das 2:1, das Ergebnis, to jest w domyśle, czyli wynik, rezultat na 2-1 w 60 minucie. Er war selbst von Samuel Eto'o gefoult worden. Czyli er war selbst, czyli on, kto? Diego Costa, on sam został sfaulowany, gefoult worden, von Samuel Eto'o, przez Samuela Eto'o. Mamy tutaj stronę bierną w czasie zaprzeszłym, Plusquamperfekt. I ostatnie zdanie. Arda Turan machte die Mourinho Blamage perfekt. Czyli Arda Turan dał, czy uczynił no, całkowity blamaż dla Mourinho'ego.
ustalając wynik na 3-1 w 72 minucie. Co tutaj mamy? Aha, mamy tutaj zdjęcie. Fingerzeig Richtung Finale. Adrian feiert seinen Treffer zum 1:1 Ausgleich. Czyli Fingerzeig Richtung Finale. Fingerzeig to jest, tutaj chodzi o to wskazanie palcem, tutaj tak podobnie, czyli jest to wskazanie palcem czego? Richtung, kierunku, Finale, na finał. Adrian feiert seinen Treffer. Adrian świętuje swój strzał, zdobycie bramki zum 1:1, czyli na Ausgleich, czyli na wyrównanie meczu na 1-1. Czytajmy dalej. Mamy tak. Atletico ist Europas größte Überraschungsmannschaft, führt auch die Tabelle der Primera Division vor Barcelona und Real an und ist der geheime Favorit auf den Titel. Czyli Atletico jest Europy największą drużyną niespodzianką, czyli europejską największą niespodzianką. Führt, tutaj mamy an, czyli to jest czasownik rozdzielnie złożony, anführen, czyli stoi na czele albo prowadzi, auch die Tabelle der Primera Division, czyli prowadzi, jest na czele tabeli hiszpańskiej Primera Division, vor, czyli przed, Barcelona und Real, czyli przed Barceloną i Realem. Und ist der geheime Favorit auf den Titel? To jest pytanie, czyli czy jest to jakiś tajemniczy faworyt? Chodzi tutaj oczywiście o Atletico, czy jest to jakiś tajemniczy, czy jest on tajemniczym faworytem ubiegającym się o tytuł? Atletico trainer Diego Simeone mówi tak. Das 1:1 war ganz wichtig für uns. Wir haben das Spiel teilweise beherrscht, sind verdient ins Finale eingezogen. Znaczy to, das 1:1, czyli wynik 1-1, war ganz wichtig für uns. Für uns, dla nas, war, był, ganz wichtig, całkiem ważny. Wir haben das Spiel teilweise beherrscht. Znowu mamy czas przeszły perfekt, czyli wir haben beherrscht. Herrschen, beherrschen, opanować. Czyli wir haben, opanowaliśmy w jaki sposób? Teilweise, czyli częściowo, das Spiel, grę. I kolejne zdanie, wir sind eingezogen.
Czyli tu jest też czas perfekt czasownika einziehen, który łączy się nie z haben, ale z sein. Dlatego mamy wir sind verdient ins Finale eingezogen, to znaczy, że w sposób zasłużony, verdient, weszliśmy, eingezogen ins Finale, do finału. Kolejny akapit, przeczytajmy. Statistisch gesehen ist der Chelsea-Besieger der Favorit auf den Titelgewinn. To znaczy, statystycznie rzecz biorąc, albo patrząc statystycznie, to ta drużyna, która zwyciężyła Chelsea, jest faworytem do tytułu. In den vergangenen sechs Champions League Spielzeiten gewann entweder der FC Barcelona die Champions League oder die Mannschaft, die Barca ausgeschaltet hatte. To znaczy, że in den vergangenen sechs Spielzeiten, czyli w minionych sześciu sezonach Ligi Mistrzów, gewann. Znowu to jest imperfekt od czasownika gewinnen, czyli wygrywała entweder albo der FC Barcelona, czyli wygrywała albo Ligę Mistrzów oczywiście FC Barcelona w latach 2009-2011, oder die Mannschaft, albo drużyna, die, i tutaj mamy zdanie przydawkowe, podrzędnie złożone, die Barca ausgeschaltet hatte, albo drużyna, która ausgeschaltet, ausschalten, to w tym przypadku oznacza wyeliminować. Którą drużyna, która wyeliminowała Barcelonę. Czyli było to w 2008 roku Manchester United, w 2010 Inter Mediolan, w 2012 to była Chelsea i w 2013 Bayern Monachium. Natomiast w tym roku, i czytajmy dalej, właśnie tutaj mamy, o, jest informacja, bo to właśnie Atletico wyeliminowało Barcelonę. Atletico eliminierte die Katalanen, przepraszam, im Viertelfinale. Czyli Atletico wyeliminowało Katalończyków w ćwierćfinale. Zudem, czyli poza tym, das Team von Diego Simeone ist als einziges Team in dieser Champions League Saison noch ungeschlagen. To znaczy, poza tym, drużyna Diego Simeone jest, szukamy teraz Jaka ona jest? Ungeschlagen, czyli niepokonana, als einziges Team, jako jedyna drużyna, jako jedyny zespół in dieser Champions League Saison, czyli w tym sezonie Ligi Mistrzów. No tutaj mamy zdjęcie z podpisem Chelsea's Ramirez und Atletico's Thiago im Zweikampf um den Ball, czyli Ramirez z Chelsea i Thiago z Atletico im Zweikampf, czyli w pojedynku um den Ball, o piłkę. Przyimek um łączy się tylko i wyłącznie z akusatyw, czyli z przypadkiem z biernikiem, dlatego mamy den Ball. I zdaje się na koniec, tak, bo to już jest ostatnie zdjęcie. Mamy Aus und vorbei, Torschütze Fernando Torres, tutaj to jest ten pan, früher selbst bei Atletico und Samuel Eto'o sind frustriert. To znaczy aus und vorbei, czyli na koniec, koniec, właściwie no już koniec, już nic się nie da zrobić, czyli koniec i kropka, aus und vorbei, koniec i kropka. Torschütze Fernando Torres, czyli zdobywca bramki, früher, czyli wcześniej, selbst bei Atletico, wcześniej sam w domyśle był w Atletico, und Samuel Eto'o, jest tutaj ten pan, sind frustriert, czyli oni są sfrustrowani. I w ten oto sposób przeczytaliśmy i przeanalizowaliśmy cały artykuł właśnie z niemieckiego Bilda na temat meczu pomiędzy Chelsea Londyn a Atletico Madryt. Dziękuję za uwagę.